Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj troszeczkę inna sceneria. Nie jestem dzisiaj na wodzie. Obiecałem, że pokażę Wam, jak wygląda zakres cenowy kapoków, czyli środków bezpieczeństwa i ile kosztują kartusze, ile kosztuje system wymiany tego, czy to jest drogie, czy nie jest drogie. Oraz jaka jest różnica i o co chodzi tak naprawdę w oznaczeniu typu 275 newtonów, 150 czy nawet tam 175. Dzięki uprzejmości jednemu z wodnych sklepów, który odwiedzam notorycznie od niemalże kilku prawie nastu lat, sklep wyraził zgodę, żebym mógł u nich w sklepie ponagrywać. Od razu z góry mi zostało tutaj parę rzeczy tylko dopowiedziane, gdzie znaleźć i tak dalej, żebym się nie kręcił. A więc zabiorę Was na wycieczkę i pokażę Wam, jak wyglądają profesjonalne kapoki, szelki, ile kosztują, czym się tak różnią naprawdę i czy mają wielką różnicę i jakie są koszty tak naprawdę regeneracji takiego kapoku po użyciu. Więc jak jesteście gotowi, no to chodźcie. No, chodźcie. <clears throat> Kapoki to podstawa i najważniejsze jest, żeby zawsze je mieć na sobie. Aczkolwiek pamiętajcie, że same kapoki w żaden sposób życia Wam nie uratują na dłuższy dystans. One Wam tylko się pomogą utrzymać na wodzie. I żeby było zabawnie, nie tylko są kapoki dla osób dorosłych, ale również są kapoki dla dzieci. Dokładnie. Akurat mam też dwa zestawy, zostały mi tutaj dane, żeby Wam pokazać, jak wygląda środek, żeby nie trzeba było tego otwierać. Zaczniemy od jednego z droższych kapoków. To jest kapok 275. I na samo dzień dobry sobie wyjaśnimy, Że jeśli mamy oznaczenie 275 lub wyżej, to jest akurat model Duo, on kosztuje 420 w chwili obecnej, 468 euro podstawowe. 275 newtonów to jest kapok na morze otwarte i może być on stosowany na śródlądziu. Różnica jest taka, że tak naprawdę tu chodzi o design. Naprawdę chodzi o design. W tym macie na przykład okienko. W takim samym w 275 już nie macie okienka, macie schowane tu pod spodem. <laughs> To macie na, jak widzicie, rzepczepa, jak u mnie, identycznie. Z tej strony system nadmuchiwania. Zupełnie jak w moim kapoku, mój kapok też tu jest. Ten kapok kosztuje 204. To jest z kolei za 468 wersja Duo, <laughs> czyli podwójna ochrona, a podstawowy pomarańczowy 427, 378. Ktoś by powiedział, stary, tyle kasy za kapok? Oczywiście, jeśli pływacie wewnątrz, czyli po wodach wewnętrznych, nie musicie mieć takiego sprzętu. Z kolei, jak wygląda system w środku? To jest system, który jest zastosowany w tych kapokach tutaj. W środku jest nabój 60 plus 4 gramy CO i to jest, mówimy o kapokach 275, nawet do 300, bo takie tutaj za chwilę zobaczycie. I tutaj macie tabletkę solną. Jak widzicie, ona się troszeczkę różni od tego, który jest stosowany, od tabletki solnej, która jest stosowana w <laughs> life jackecie, który ja posiadam. No ale dobra. Tutaj macie następny, na przykład Telamexu. I on kosztuje 149 euro, prawda? Ale idziemy dalej. Tutaj mamy 170. 170 <laughs> to jest, jak zauważycie, pomiędzy 275 a 100, nawet 70. Różnica jest ogromna w balonie. Tu chodzi o pojemność balonu. <laughs> Ten balon tu akurat jest żółty, fajny. Ja to mam taki zielony. Tu z kolei ten balonik jest mniejszy, dlatego że on ma pojemność 170 <laughs> newtonów tylko. To jest kapok, który używa się wewnątrz, że tak powiem, na wodach śródlądowych. Nie używa się go na wodach pełnomorskich. To jest najważniejsze. Jak widzicie, on też posiada okienko, ale to jest tylko gadżet, to jest tylko zabieg, po prostu zabieg. Ale z kolei w takim kapoku <laughs> 170 mamy troszeczkę mniejszy nabój, bo 32 gramy. 32 do 34 gramów. Tak wygląda ten kapok w środku. Widzicie? Macie oznaczenie 150.
I najzwyczajniej w świecie to jest maluch. A tu jakbyście nie wierzyli, <laughs> to tu macie 60, czyli do 275 kapoków. Tu macie kolejny <laughs> i to jest coś, co mi zostało od razu sprostowane. 300 newtonów to jest zabieg marketingowy, dlatego że większość balonów najzwyczajniej w świecie jest dużych, ogromnych. One są bardzo duże, te baloniki. One muszą nas utrzymać na morzu. <laughs> I zawsze, nawet w 300, macie nabój 60-gramowy. Więc to jest zabieg taki troszeczkę bardziej marketingowy, designerski. Już za takie coś musimy zapłacić 359 euro. W chwili obecnej 333. <laughs> No ale mamy jeszcze Comfort Fit Pro. I to jest najlepsze, że to jest 200, przepraszam, tak, Fit Pro, dokładnie. <laughs> To jest 220, która kosztuje normalnie 195, a 175 kosztuje teraz. 220 to jest taki balans pomiędzy... <clears throat> Inaczej. Te kapoki można spokojnie stosować na większych wodach, jak na przykład w Holandii mówimy pospolicie małe morze, to jest odcinek pomiędzy Lelystad a Morzem Północnym. <clears throat> Na tak dużych akwenach ten możecie zastosować. Tylko pamiętajcie o jednym, że jeśli w takim kapoku trafią Was na małym morzu, czyli w 150, 170, mogą trochę krzywo patrzeć. Więc <clears throat> jeśli pływamy po małym morzu, plus pływamy po najzwyczajniej w świecie kanałach wewnętrznych, śródlądziu, to możemy 220 używać. Z kolei ile kosztuje moje maleństwo? Moje maleństwo kosztuje, to jest ten, który Wam otwierałem, widzicie? Zielony. Tak, moja 275, 149 euro, w chwili obecnej 119. <clears throat> Możecie kupić ten sam kapok, ale w wersji śródlądowej. Cieniuteńki, o jakiś śliczniutki, malutki. Za jedyne normalnie 109 euro, w chwili obecnej 84 euro. Tych kapoków jest mnóstwo. Tutaj macie Comfort Fit, czyli że jest cieniutki. On jest cieniutki, dobrze dolegający i tak dalej, i tak dalej. O tyle fajne jest w tym kapoku to, że macie taką fajną rączkę, taką ciekawą. Nie macie zwykłego dytka, jak u mnie na przykład, ale już za ten kapok, <clears throat> za tą 180 też trzeba tutaj troszkę wywalić. Macie jeszcze kapoki czysty zabieg 305.
Widzicie? <laughs> Tutaj macie 160 bodajże piątkę. To jest 165 Poseidon? Tak, 165. 230 euro normalnie, 207 euro teraz. Bardzo ciekawie on wygląda. Tylko że no mały, 165. <laughs> Ja na przykład, jak mówiłem, ja używam kapoku 275. Akurat Dekker Watersport to jest marka własna. To jest sklep, w którym się znajduje. Zresztą jak widać po koszulkach. Tutaj macie też Baltika 165. Tutaj macie chyba tak, 165. Kolejny Baltic 165. Kwestia kolorystyczna tak naprawdę. Tutaj macie 165 Baltika. <coughs> Zobaczcie, jak tutaj nabój wystaje. No, tak wyglądają te podstawowe kapoki, nie? Są również jeszcze takie kapoczki, które się zakłada na siebie. Taka sznuróweczka i możesz się sam nadmuchać, pogwizdać, albo system to zrobi za ciebie. Aczkolwiek <clears throat> ten system to jest system automatycznego dmuchania, manualnie zwalniany. Musimy pociągnąć za rączkę, żeby odpalić. Mówiłem Wam odnośnie tego, że są kapoki dla dorosłych, ale są też kapoki dla malutkich dzieci. To nie jest żart. 225 euro w chwili obecnej, 282 euro. I to jest kapok dla małych brzdąców, pełny automat. Tutaj już mówimy o pełnej automatyce. Tutaj macie <clears throat> do 40 kg, setka. Tak, setka to jest, bym powiedział, na kanał co najwyżej, ale to jest dla małych dzieci. Powiedzmy tam 4 latka, 5 latek. Tutaj mamy tak samo system full automat, czyli to będzie chyba setka. Tak, <laughs> to jest MIDI. Ten jest auto, jak mówiłem. Ten 135, 122 teraz. I też full automat. Macie Besto oczywiście w dwóch kolorach. Od 15 do 40 kg one są. To w ten sposób się po prostu patrzy. A ten... Aż to sprawdzę, ile... Czy on ma gdzieś wpisane? No ma. To jest 150 notabene. Od 15 do 30 kg. Widzicie? Ten kapok jest od 15 do 30 kg i to jest wyporność 150, <clears throat> czyli pełna silikondówka. Ok, a ile kosztuje wymiana? No bo wpadamy do wody, no i wtedy najzwyczajniej w świecie wywala nam nabój.
<clears throat> Pamiętacie, pokazywałem Wam kamizelkę i pokazywałem Wam system z tabletką solną, która wygląda właśnie w ten sposób. To jest tabletka solna, a to jest nabój. Ten nabój to jest akurat 32 gramy, czyli to jest mniej więcej 150 czy tam 175 maksymalnie kamizelka i kosztuje sobie 33 euro i 66 centów. Możemy mieć nabój <laughs> 56, czyli to jest do tych 220 na przykład zakładany i on kosztuje sobie też z tabletkami solnymi 38,13, a z kolei 60 gramówka z dwoma tabletkami solnymi 39 euro. <laughs> To jest gdzie wkładamy tabletki solne takie małe. Tu z kolei macie, <laughs> jak zauważycie, dwie tableteczki solne do zbijaka i nabój 32, on kosztuje 26 euro. Tutaj macie nabój 22 do małych kapoków, 16 do dziecięcych kapoków, ale również macie system taki jak ja posiadam, czyli nabój 60-gramowy i tabletkę solną, którą Wam pokazywałem w odcinku Bezpieczeństwo, plus dwie zielone zatyczki, bo je trzeba założyć. I ten zestaw, o Jezu, to nie tu, sorry, ten zestaw 30 euro i 40 centów w chwili obecnej, 32,25 kosztuje normalnie, więc to nie jest drogie. Możecie również za 17 euro kupić 4 tabletki solne, takie wkładane, lub za 14, 13, 4 tabletki solne w taki sposób będące. <laughs> I tu jeszcze mamy tabletki solne osobno, Plastimo 7,95 w chwili obecnej one kosztują. 7,95 sama tabletka solna. Fakt faktem jedna. Ja oczywiście nie będę latał Wam po całym sklepie, bo na ogół skupiam się tylko na tych rzeczach najbardziej, najbardziej potrzebnych, <laughs> czyli na tym, co warto by było, byście wiedzieli. Tak wyglądają tak naprawdę kapoki, to jaka jest różnica w kapokach. A za brak kapoku możemy dostać nieziemskie kary. Możemy zostać nawet ściągnięci z wody, jeśli będziemy na małym morzu, typu Markermeer, Ijsmeer, czy wylot w kierunku wału oddzielającego, czyli za Lelystad, wał oddzielający Morze Północne od zalewu. Więc tu musicie uważać.
Zawsze go miejcie. To nie są żarty. Okej. <clears throat> Ktoś może powiedzieć, stary, ale ceny kosmiczne. <clears throat> 139 euro za kapok, bo tyle dałem. To jest żaden budżetowy, po prostu klasyka. To jest 275 pełnomorski kapok, bez żadnych udziwnień, który notabene jest po prostu brandowany firmą, która to sprzedaje, sklepem DK Watersport. Dekker Watersport. I najzwyczajniej w świecie ja go wziąłem i wierzcie mi, jestem wciul zadowolony. Kilkukrotnie już nim pływałem, śruby naprawiałem. Wywalałem śmieci ze śrub w kruzerach i sobie go z manuala pompowałem, bo wykręcałem nabój, wykręcałem tapsę solną. Na spokojnie sobie go nadmuchałem, potem wypuściłem powietrze, <laughs> złożyłem i do dzisiaj działa. Notabene bezpieczeństwo jest podstawą. I jedna rzecz. Zapamiętajcie jedną rzecz, że zawsze kapitan odpowiada za bezpieczeństwo na jednostce. Jeśli zabieracie osoby, nie dacie im kapoków, a są wymagane na większości akwenów, no to macie problem, bo to wy odpowiadacie. Oczywiście są kapoki takie piankowe, są kapoki na, wiadomo, na skutery wodne inne, ale nas to nie interesuje. Nas interesuje stricte na łódź, więc mamy jeszcze takie kwadraciaki, jak na Titanicu widzieliśmy. One kosztują, nie wiem, 40-50 euro. Jasne, taki kapok też w zupełności wystarczy. Nikt nie mówi, że nie. To ma naprawdę niezłą wyporność. Tylko że one są niekomfortowe. W tym się nie da pływać dłużej niż pół godziny. Szału można dostać. To są typowo kamizelki ewakuacyjne, nie? Zakładacie i dzida z jednostki. Z kolei do codziennego pływania ja zawsze zalecam szeleczki. A więc, moi mili, tak wygląda zakres profesjonalnych kapoków i cen. A to, czy wy będziecie dbać o swoje bezpieczeństwo, to wasz wybór. Pamiętajcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę na zasięgi. Na 1000 subskrypcji płyniemy. 3 dni rejsu, 3 dni live'ów. To nie jest żart, ja już sprzęt szykuję. Swoją drogą jeszcze będą rejsy po Amsterdamie w międzyczasie. W międzyczasie jeszcze pojawią się inne oczywiście filmy. Zobaczycie jeszcze muzea, zobaczycie jeszcze ciekawe inne miejsca. A i oczywiście Akademia średnio co 4 dni wychodzi w chwili obecnej, więc sobie pamiętajcie. <laughs> Najbliższy odcinek 20. Nie pamiętam, chyba dzisiaj. To był chyba w niedzielę. Albo w niedzielę, 25, 26? Nie pamiętam, musicie zobaczyć. W każdym razie co 4 dni macie nowy odcinek. Dzięki serdeczne, nie przedłużam. Liczę na wasz support. Pozdrawiam.